Proszę o powstanie z miejsc. Baczność! Na lewo. Patrz! Poczet sztandarowy. Sztandar szkoły prowadzić. Baczność! Spocznij. Baczność! Na lewo. Patrz! Panie dyrektorze, koordynator klas mundurowych Krzysztof Suchora melduje klasy pierwsze technikum logistycznego do ślubowania.
Czołem uczniowie!
Baczność! Spocznij. Do hymnu państwowego.
Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, Za swoim przewodem złączył się.
Witam Państwa na ceremonii ślubowania uczniów klas pierwszych Technikum Logistycznego. Proszę o zabranie głosu pana dyrektora szkoły, pana Jacka Gniatkowskiego.
Witam Państwa bardzo serdecznie na dzisiejszej uroczystości. Chciałbym serdecznie powitać szacownych gości, którzy skorzystali z naszego zaproszenia. I tak, witam bardzo pana Piotra Boińskiego, starostę brodnickiego, pana Stanisława Kosakowskiego, wicestarostę brodnickiego, pana Romana Pytlasińskiego, przewodniczącego Rady Powiatu, panią Justynę Price, naczelnika Wydziału Edukacji, Kultury i Sportu. No i teraz się rozpocznie, proszę Państwa, służby mundurowe. Najpierw tak, w imieniu dowódcy, dobrze, w imieniu dowódcy ósmego Kujawsko, ósmej Kujawsko-Pomorskiej Brygady Obrony Terytorialnej jest dzisiaj z nami pan pułkownik Andrzej Sikora. Jest to dowódca osiemdziesiątego trzeciego Batalionu Lekkiej Piechoty w Grudziądzu. Dobrze? No, udało się. Witam jeszcze tutaj żołnierzy osiemdziesiątego pierwszego Batalionu Lekkiej Piechoty ósmej Kujawsko-Pomorskiej Brygady Wojsk Obrony Terytorialnej pod dowództwem, i tu jest bardzo miłe zaskoczenie dzisiaj, porucznika Frankiewicza. Do niedawna był naszym katechetą. Ciągnie go do Brodnicy. Witam, proszę Państwa, pan wojskowego komendanta uzupełnień w Brodnicy. Reprezentuje pan porucznik Grzegorz Ostrowski. Nie widzę ani policji. Policja na służbie, straż na służbie. Witam jeszcze przedstawiciela dowódcy czwartego Pułku Chemicznego, pana majora Mirosława Siudaka. No, jest z nami komendant Straży Miejskiej, jednocześnie reprezentuje pana burmistrza, pan Marian Chwiałkowski. Pan Dariusz Piotrowski, nie widzę, żeby przyszedł. Witam pana Jana Lewandowskiego, starszego cechu rzemiosł z Brodnicy. Jest z nami Paweł Kubicz, dyrektor Powiatowego Centrum Obsługi.
Jest pan Jacek Grajewski, przewodniczący Rady Rodziców. Witam bardzo. Pozwólcie, że przeczytam nazwiska, chociaż tyle przyjemności będzie dla mojej kadry zarządzającej szkoły. Czyli witam panią dyrektor Violettę Sternicką-Twarogowską, panią Alicję Wiśniewską, panią Lidię Czerwińską, pana Andrzeja Wiśniewskiego, panią Iwonę Zielińską, pana Jarosława Hiszpańskiego. Witam panią kierownik internatu Małgorzatę Roszak i kierownika szkolenia praktycznego Jarosława Skarżyńskiego. Tyle osób w kadrze, ale kochani, uczniów mamy najwięcej w województwie w szkole. Myślę, że witam jeszcze serdecznie rodziców przybyłych, przedstawicieli mediów lokalnych. No i kochani, was już witałem wcześniej, ale jeszcze raz serdecznie was witam. Jeżeli kogoś pominąłem, to przepraszam, ale również jest tutaj mile widziany. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu dyrektorowi. Proszę o powstanie z miejsc. Baczność! Poczet sztandarowy. Przed front szyku. Wystąp! Baczność! Spocznij. Baczność! Uczniowie klas pierwszych. Trzy kroki na wprost. Marsz! Uczniowie wyróżnieni złożeniem ślubowania na sztandar do sztandaru. Marsz! Czapki zdjąć! Do ślubowania. Ja, uczeń technikum logistycznego. Ja, uczeń technikum logistycznego. Ślubuję. Ślubuję. Sumiennie i uczciwie wypełniać obowiązki uczniowskie. Sumiennie i uczciwie wypełniać obowiązki uczniowskie. Pracować nad kształtowaniem swojego charakteru. Pracować nad kształtowaniem swojego charakteru. Zdobywać wiedzę. Zdobywać wiedzę. Rozwijać swoje zainteresowania i zdolności.
Ślubuję. Ślubuję. Kierować się ideami humanitaryzmu. Kierować się ideami humanitaryzmu. I szacunkiem wobec ludzi. I szacunkiem wobec ludzi. Służyć najwyższemu dobru. Służyć najwyższemu dobru. Zdrowiu i życiu ludzkiemu. Zdrowiu i życiu ludzkiemu. Ślubuję. Ślubuję. Wiernie służyć ojczyźnie. Wiernie służyć ojczyźnie. Dla dobra Rzeczpospolitej Polskiej. Dla dobra Rzeczpospolitej Polskiej. Po ślubowaniu. Czapki włóż. Uczniowie wyróżnieni złożeniem ślubowania na sztandar do szyku. Stop! Baczność! Uczniowie klas pierwszych. W tył, zwrot. Trzy kroki na wprost. Marsz! Tył, zwrot. Poczet sztandarowy. Do szyku. Stop! Baczność! Spocznij. Proszę o zajęcie miejsc i ponownie zapraszam pana dyrektora.
Raz długo nie będę mówił, żar się leje z nieba, także kochani, tak jak w naszej szkole, krótko i na temat. Szanowni goście, nauczyciele, drodzy uczniowie. Za mundurem panny sznurem. Czyżby słowa popularnej piosenki wyjaśniały duże zainteresowanie profilem mundurowym Technikum Logistycznego? Od dwa tysiące szesnastego roku, czyli od pierwszego naboru, co roku te klasy cieszą się dużą popularnością. Kandydatów nie zniechęcają dodatkowe wymagania. Obok przedmiotów ogólnokształcących i umiejętności związanych z wybranym zawodem logistyka, muszą przecież zdobyć ogólną wiedzę o służbach mundurowych, poznać elementy musztry, uczestniczyć w dodatkowych zajęciach. Od uczniów, kadetów w tej chwili, oczekujemy też dużej sprawności fizycznej. Co oferujemy w zamian? Przede wszystkim możliwość sprawdzenia swoich predyspozycji do przyszłej pracy w policji, straży pożarnej, wojsku lub w administracji samorządowej na stanowisku związanym z obronnością, zarządzaniem kryzysowym czy obroną cywilną.
Drodzy uczniowie, kadeci, pięknie wyglądacie w mundurach. Wyróżniacie się wśród naszej szkolnej społeczności. Pamiętajcie jednak, że noszenie munduru, nawet szkolnego, to zaszczyt, honor, ale również wielkie zobowiązanie do godnego zachowania i dużej kultury osobistej. Mundur w polskiej tradycji kojarzy się z patriotyzmem oraz służbą ojczyźnie i ludziom. Właśnie do takiej służby będziecie się przygotowywać. Wzorem dla was mogą być starsi koledzy i starsze koleżanki, z których szkoła jest bardzo dumna. Wielu uczniów klas mundurowych jeszcze podczas nauki, po ukończeniu osiemnastu lat, wstąpiło w szeregi Wojsk Obrony Terytorialnej i po odpowiednim przeszkoleniu uczestniczy w działaniach związanych z walką z pandemią. Inna grupa uczniów, kadetów, stworzyła szkolną drużynę ratownictwa wodnego i patroluje jeziora naszego Pojezierza, zapewniając bezpieczeństwo mieszkańcom i turystom. Odważnie służą innym, wykorzystując swoje umiejętności. Drodzy uczniowie, kadeci, bierzcie przykład z najlepszych. Starajcie się im dorównać, bądźcie jeszcze lepsi. Życzę wam wielu sukcesów, wyłącznie dobrych ocen, no, czasami coś może się zdarzyć, nauki w atmosferze przyjaźni i wzajemnej życzliwości, satysfakcji z pracy na rzecz szkoły, innych ludzi, a przede wszystkim satysfakcji z wybranego zawodu i profilu nauczania. Bądźcie również wzorem dla swoich rówieśników i powodem do dumy dla waszych rodziców oraz dla nas, waszych nauczycieli. Dziękuję. Czy ktoś z Państwa gości zaproszonych chciałby zabrać głos? Wszak jest taka temperatura, że może jak będziemy w miesiącach jesiennych robili przysięgi, to wtedy, ponieważ przechodzimy do kolejnego punktu. Dziękuję.
Proszę o powstanie z miejsc. Baczność. Na prawo. Patrz. Poczet sztandarowy. Sztandar szkoły odprowadzić.
Baczność! Spocznij. Klasa pierwsza C. Baczność! Klasa odmaszerować. Dwójki, tył. Klasa pierwsza B. Klasa odmaszerować. Dwójki, tył. Klasa pierwsza A. Odmaszerować. Dwójki, tył. Dziękuję.
Proszę Państwa, dziękuję bardzo za to, że zaszczyciliście nas swoją obecnością. Rodziców zapraszam na wojskowy poczęstunek. Wasze y, pociechy Was zabiorą z sobą na grochóweczkę. Zaproszonych gości proszę już zwyczajowo do biblioteki szkolnej. Dziękuję bardzo.